Mieczysław Hryniewicz padł ofiar oszustów. Stracił wszystkie oszczędności. Tej lekcji kreska życia Mieczysław Hryniewicz, 68 l. Nigdy nie zapomni. Aktor po kreska liczy przyjaciołom ci kreska ko zarobione za granic pieniądze. Niestety, nie odzyska ich do dziś. Na brak przyjaciół nigdy nie narzeka. Cieszy psi, bo grono nie było zbyt liczne, nale kreska abo do sprawdzonych. On mógł polega na nich, oni na nim. Przez wiele lat ta niepisana zasada, wiecznie się sprawdza ba. A kreska przyszedł dzień, w którym za swój dobro i cecha niesienia pomocy aktor musiał bezbono zadbać. Reklama. Hryniewicz jest dziś jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów dzięki roli sympatycznego Włodka Ziby z serialu Na Wspólnej. Nie zawsze jednak tak dobrze musi wiódł, bo jego początki w zawodzie zapowiada by się rewelacyjnie. Tu kreska po studiach na warszawskiej PWST Mieczysław był związany z Teatrem Narodowym. Grał kreska u wybitnych reserów Krzysztofa Zanussiego i Andrzeja Trzosa-Rastawieckiego. Po kilku latach hossy zaczęły się chude lata, i to tak kreska e prywatnie, bowiem rozpadło się jego map kreska ectwo. W latach 80. Artysta zdecydował się wyjecha do Francji. Pierwszy dzień nad Sekwaną spędził, zachwycając się dziełami sztuki w Luwrze, drugi na giełdzie finansowej, a trzeciego poszedł do sklepu z artykułami metalowymi. Oglądałem wiertarki, piby, opalarki, rury miedziane i beczki. W pary kreska u pracowałem przy cianie.
Malowałbym, szpachlowałbym. Raz za zaoszczędzone franki kupiłem piec gazowy dla rodziców, wspomina aktor, który jako absolwent technikum budowlanego jest prawdziw z RCZK. Mieczysław od początku traktował pracę za granicą jako tymczasow. Gdy po kilku latach zarobi na mieszkanie i samochód, wróci do Polski. Zawodowo musiał zaczyna od nowa, ale nie narzeka, bo wiodło mu się coraz lepiej. W kreska życiu prywatnym te kreska wszystko się poukłada, bo w 2000 R. Zaufa mi boci jeszcze raz i polubi scenografkę oraz cenion malarkę w Strebejko. Byli SZCZ, Liwi, z optymizmem patrzyli w przyszłość. I wtedy zdarzy się co omal nie zniszczy bo jego wiary w ludzi. Zaprzyjaźniona z aktorem para zwróci Basi do niego z proby o pokreska na rozwój biznesu. Mieczysław bez wahania wybo kreska 150 tysięcy złotych, za które mokreska nabybo wówczas kupi mieszkanie. Nie spodziewa psi, kreska osoby bliskie jego sercu mogło tak perfidnie wykorzysta. Hryniewicz nigdy nie otrzyma zwrotu gotówki. Dla aktora by to bolesne przekreska życie. Gwiazdor nie lubi wraca do tej smutnej historii. Zapytany przez na Iwo o te spraw, D.E chwil milczy, po czym odpowiada, to problem tych ludzi, niech ciesz się z tego, co się stało, w jaki sposób mnie zostawili. Niech sobie z tym kreska jeli potrafi.
Artysta nie wie, na jaki cel sprzeniewierzono jego pieniądze, czy zostały wydane na kreska życie, czy poszły na rozwój biznesu. Czasami tylko zastanawia się, czy dziecko tej pary, dorosły kreska dzice z bowiek, wie, jak niemoralnie zachowali się przed laty jego rodzice, udajcy bogobojnych, uczciwych ludzi. Beata Tadla padła ofiarą oszustów. To jest obrzydliwe metody.